Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak w Casio CT- S500 zmienić zestaw perkusyjny na totalnie inny, na taki bardziej realistyczny, gdyż użyjemy funkcji samplingu. Będziemy samplować bębny. Pokażę Wam jak. W tym celu będziemy potrzebowali jakiegoś źródła dźwięku. Ja wybrałem program GarageBand, mam podłączony tablet przy pomocy Bluetooth do mojego instrumentu, a zatem jakiekolwiek uderzenie w stopę będzie słyszalne przez instrument i będziemy mogli nagrać właśnie te dźwięki bezprzewodowo do instrumentu. Kiedy jesteśmy połączeni przez Bluetooth, możemy działać. Klikamy sobie menu, w lewo, w lewo, w lewo, jeszcze raz w lewo i jeszcze raz w lewo, sampling i drums. Teraz najważniejsza rzecz. Naciskam poszczególne klawisze i to, co nacisnąłem, wyświetla się w lewym górnym rogu. A to oznacza, że teraz mogę zacząć samplować. Wybieram klawisz, do którego będę chciał przypisać swoją stopę, więc naciskam sobie C2, naciskam Audio In i instrument automatycznie nagra moją stopę, kiedy ja nacisnę, wyzwolę ją z iPada. Audio In i to jest wszystko. Moja stopa jest już nagrana. To jest mega prosta rzecz. Naciskam teraz dźwięk D2, to będzie mój werbel. Audio in i mój werbel jest. Teraz naciśniemy sobie Fis, żeby mieć na przykład tu przyporządkowany hi-hat. I jest. Ok, możemy jeszcze sobie przyporządkować na przykład dźwięk CIS 3, żeby mieć właśnie tutaj stopkę i blaszkę. A więc zaczynamy. Poczekam, aż wygaśnie nam blaszka. Audio in and i mamy. Jak pamiętacie z testu CTS-500, pokazywałem tam, jak samplować brzmienia melodyjne i po wyłączeniu instrumentu one dalej tam są. Tak więc to, co zrobicie, wyłączając instrument, oczywiście wszystko zostanie przywołane. Powodzenia. Na razie, cześć.